Panie i panowie, dzisiaj mam przyjemność e, współprowadzić to wydarzenie, te siódme urodziny razem z Elizabeth Duda.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chodźcie do nas trochę bliżej. Nie musicie tak głośno, głośno klaskać. Może będziecie mieli okazję troszeczkę później. Za to mam nadzieję, że wszystkie drogie panie nagle przybiegną, kiedy Wam opowiem kilka słów o moim przyjacielu, z którym dzisiaj będę miała okazję poprowadzić tę imprezę plenerową Unia Pierwsza Klasa. Otóż
O radości iskra Bogu w kwiecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos.
Szanowni Państwo, dzisiaj jest no, taka sytuacja, że tak na scenie jest cień. Wy nas pewno mniej widzicie, natomiast Państwo jesteście na rynku, gdzie świeci piękne słońce. Widzimy Was doskonale. Chciałbym bardzo serdecznie Was powitać. Jestem przekonany, że na kolejne imprezy, które będą się odbywać w, w ciągu kolejnych godzin, przyjdzie tu wiele, wiele osób.
Dzień dobry Państwu, gorąco i serdecznie witam wszystkich rzeszowiaków i wszystkich tych, którzy na rynek rzeszowski, ten piękny, najpiękniejszy w naszej okolicy, przybyli. Myślę, że z programu, bo właśnie ta dzisiejsza uroczystość organizowana jest, jak widzicie Państwo, z Regionalnego Programu Operacyjnego, który jest również unijnym programem, przede wszystkim unijnym, przyciągnie do godziny dwudziestej drugiej, bo taki zamiar mamy tutaj przybywać na rynku jak najwięcej mieszkańców nie tylko Rzeszowa, ale również całego Podkarpacia i gości zewnętrznych.
To jest dowód na to, że sałata jest prawdziwa. Smacznego.
Drodzy Państwo, muszę cały czas czas Kontrolować, bo... A teraz...
Troszeczkę nam ten wiatr przeszkadza rzeczywiście, no ale nie mamy na to wpływu.
I to jest znowu ta sama sałata, mrożona teraz. Coś te pojawiłaś.
Pytanie brzmi, ile teraz jest członków Unii Europejskiej?
dwadzieścia osiem, padła odpowiedź.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem? dwadzieścia siedem, mi się wydaje, że dwadzieścia siedem.
Tak czytałem w internecie, a państwo jak sądzicie?
<laughs> Jak sądzicie, dwadzieścia siedem czy...
No, chyba jeden za dużo, ale uznajemy, myślę, że tak blisko.
Chyba jeden za dużo, ale uznajemy także wszyscy kraje Unii Europejskiej plus e, Rzeszów.
Plus Rzeszów, zgadza się.
O, i to będzie wszystko. Zgadza się. Jeszcze raz wielkie brawa dla naszych laureatów.
Brawo, brawo, oczywiście dla pana również nagroda.
Widzicie, proste pytania, piękne nagrody.
A ja...
Are you talking to me?
To, co Agnieszka wlewa do cylindra, to jest wywar z kapusty czerwonej, czyli każdy w domu może ten wywar z kapusty czerwonej e, zrobić. To jest soczek malinowy, czyli to, co z reguły przy przeziębieniu się leczymy, ale niekoniecznie. Wlejemy tego soczku troszkę więcej, może będzie lepiej widać. Teraz mamy kreta. Kreta. Każdy z nas wie, co to jest kret, do czego służy. Zobaczymy, jak ta kapusta się zachowa pod wpływem kreta. Co się z nią stało? Zzieleniała, tak? Czyli innymi słowy, kapusta to jest taki wskaźnik.
Się za ramiona i w ten oto sposób, w ten oto sposób tańczą.
Tańczą sertaki.
Bardzo szybko, coraz szybciej, coraz szybciej. A, jest coś takiego, taka potrawa, nie wiem, czy słyszałeś, e, sałatka, caprese na przykład, mozzarella i pomidor. I to też można powiedzieć, że jest sałatka, może nie danie takie wizytowe, ale powszechne, znane z tego kraju. A to państwo zaczyna się na G, druga literka na R, Gr. Jeszcze nie, jeszcze za mało podpowiedzi, ale tutaj może ktoś z swojej strony, Elizabeth, wie, o jakie państwo chodzi.
O jaki kraj wiecie, o jakim państwu chodzi? O którym mówimy?
Wiedzą, wiedzą, wiedzą?
Tak?
Grecja.
No i masz Grecja!
Grecja.
To chcieli trochę uciec, byli brak motywacji, ale to jest coś cudownego i sama tańczyłam w takim zespole, więc wielkie brawa, możemy jeszcze dla nich, bardzo proszę, Bandowska, super, naprawdę, wielkie brawa dla nich.
Brawa, brawa, zachęci za motywację.
Gorąco i serdecznie witam Państwa na naszym jubileuszu, jubileuszu wejścia do Unii Europejskiej, ale na najważniejszym jubileuszu świętujemy dzisiaj urodziny naszych wspaniałych bohaterów, którzy urodzili się pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku.
To prawda.
Jakby nie popatrzył, nawet najbardziej pesymiści widzą, że przez te siedem lat nasze województwo, miasto Rzeszów, a przede wszystkim całe województwo zmieniło się. Zmieniło się i ci młodzi dzisiaj bohaterowie będą następcami i będą kontynuować, mam nadzieję, w przyszłości tradycję obchodzenia tego dużego święta wejścia do Unii Europejskiej.
Jakub Jadach, Bartek Janiec ze Stalowej Woli.
Trzy balony są, pięknie.
No nie szkoda tych balonów i kto teraz to będzie łapał? No dobrze, drodzy Państwo.
Pięknie. Słuchajcie, balony pojechały do Brukseli.
Nie, wiesz co, wydaje mi się, że to nie ten kierunek.
To nie ten kierunek? Ja zawsze byłam słaba z geografii. O, fanfary były. O, policja właśnie już pokazuje nam swoją obecność i bardzo słusznie, dlatego że zaraz, za, za chwileczkę dołączy do nas na scenie, żeby nam zrobić prezentację projektów unijnych.
Dlaczego nie mogli się rozebrać? Brak powietrza powodowało, że to powietrze, które było na zewnątrz, ściskało te dwie półkule, tak, że nie mogli.
Włączaj, Paweł. Proszę patrzeć. Kto chce z Państwa spróbować?
Od jakiego wieku można ubiegać się o wydanie karty rowerowej? Długopis wymień. I jest, są trzy podpowiedzi. dziesięć, dwanaście i trzynaście. No, ciekawe, co oni tutaj odpowiedzą.
Dzień dobry Państwu, Krystyna Pochanke, T V N dwadzieścia cztery, witam.
Tak jest. Szanowni Państwo! Znajduje się właśnie na dachu budynku przy ulicy Grodzkiej, na którym to od dziesięciu minut stoi młody człowiek, który zdecydował się na desperacki skok. Jak ma na imię?
E, Staszek.
Tego jeszcze nie udało nam się ustalić. Jak również tego, co jest powodem tego desperackiego kroku.
Ale ja nie chcę.
<laughs> Nie chcę żyć. To słowa, które powtarza każdy desperat. Jest trochę chłodno, widzę, że zbiera się na deszcz, a więcej o pogodzie Dorota Gardias.
Pani Doroto, ale pani schudła.
Dzień dobry Państwu. Dziś na Pomorzu możemy spodziewać się przelotnych opadów deszczu, zaś cała Polska będzie znajdować się pod wpływem niżu nad Skandynawii. <laughs> Ale to jeszcze nie powód, żeby się zabijać, Staszku. A więcej o pogodzie po reklamach!
Sponsorem skoku Staszka jest Skok Stefczyka, oferujący ubezpieczenia od nieszczęśliwych wypadków oraz pożyczki chwilówki.
Jest to tak zwane winogronko.
She tastes like cola, sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night and it's all.
I travel around the world and even sell the
Baśka miała fajny biust, ale styla Zośka coś, co lubię. Ela całowała cudnie, no tuż po swoim ślubie. Z Baśką można było. Magda zło, Jolka mnie zagłaskałaby na śmierć, Agnieszka zdradzała mnie. Yeah, yeah, yeah. Piękne jak okręt, Pod pełnymi żaglami, jak konie w galopie, jak niebo nad nami. Karolina w hoju, za szkdą nigdy nie było tak samo. Ewelina zimna jak lód, więc za noc. Wszystko mógłbym i się dać, tak jak oni, ale one wcale. Małgorzata jeden grzech. Jej, jej, jej. Piękny jak okręt, pełnymi żaglami, jak konie w galopie. Piękne jak okręt, pełnymi żaglami, jak konie w galopie, jak niebo nad nami. Ej, chłopaki, przestańcie ich straszyć tam. Idźcie sobie, to dobre dzieciaki są. Daję słowo. Come on!